Szablon budżetu domowego. Twój klucz do finansowego. Czy zastanawiałeś się, jak lepiej zarządzać swoimi finansami? Czas rozważyć budżetowanie, które jest fundamentem finansowej stabilności. Przedstawiamy szablon budżetu domowego. Innowacyjne rozwiązanie, które zmieni Twoje podejście do finansów. Szablon dostępny jest w Google Sheets, co czyni go dostępnym dla każdego z dostępem do internetu. Dzięki temu narzędziu możesz kontrolować swoje finanse w czasie rzeczywistym, sprawiając, że zarządzanie pieniędzmi staje się prostsze i bardziej przejrzyste. Podstawą szablonu jest zasada pięćdziesiąt trzydzieści dwadzieścia. pięćdziesiąt procent na potrzeby, trzydzieści procent na przyjemności, dwadzieścia procent na oszczędności lub długi. Ta struktura pomaga optymalizować wydatki i motywuje do regularnego oszczędzania. Dodawanie nowych wydatków i przychodów jest teraz prostsze dzięki integracji z Google Forms. Aktualizacje w czasie rzeczywistym ułatwiają zachowanie dokładności w danych finansowych, a formularze są intuicyjne w użyciu. Podziel swoje wydatki na kategorie takie jak mieszkanie, jedzenie czy rozrywka. Dzięki tej funkcji łatwo odnajdziesz obszary, w których możesz zaoszczędzić, co prowadzi do lepszej kontroli nad finansami. Szablon umożliwia tworzenie podsumowań miesięcznych oraz rocznych. Dzięki temu zyskasz pełny obraz swoich finansów, co ułatwia porównywanie wyników i podejmowanie odpowiednich działań w przyszłości.